Następną rzeczą, którą musimy zrobić, jest to przypisanie odpowiednich switchy do danego trybu lotu. Ja sobie wybiorę jeden ze switchy, powiedzmy tutaj switch trzypozycyjny. Widać, że na razie żaden AUX nam nie działa, ponieważ nic nie jest przypisane. Sobie ustawię jako switch funkcyjny od trybu lotu. OK, tryb lotu będę miał na zakładce numer 5 na piątym kanale. I widzimy, że już nasz kontroler widzi odpowiedni tryb i kanał. Znaczy widzi kanał, bo na razie tryb nie jest przypisany, ale już mamy możliwość regulacji AUXem 1. Następny AUX, który sobie ustawię, to będzie AUX numer 2 i to będzie switch tutaj ten trzeci. Tutaj sobie robię zazbrajanie silników, też Wam pokażę, jak to będzie funkcjonować. I w tym przypadku możemy, lecz nie musimy robić tutaj nastawy pełnych zakresów drążka dla danego kanału, bo możemy sobie ustawić tutaj właśnie tymi suwakami, w jakim zakresie ma działać nam dany tryb. Ja sobie ustawię tak, widzicie? Tutaj mamy pierwszy kanał już automatycznie ustawiony i na dole nam działa suwak, tak? Sobie zrobimy tak, że w tym przedziale będzie stabilizacja. Następny przedział dla tego samego kanału. Zobaczcie, możemy wybrać kanał 2. Wtedy już nie mamy możliwości sterowania tutaj tym przełącznikiem, tylko działa nam przełącznik numer 2. I sobie ustawimy na dwójce zazbrajanie naszego silnika. Czyli tutaj zamykamy okienko. My chcemy sobie ustawić zazbrajanie. Czyli wybieramy AUX numer 2 i sobie przesuwamy nasz zakres w tą stronę. Silniki zazbrojone i silniki rozbrojone.
Tutaj możemy sobie ustawić jeszcze tryb drugi. Także na jednym trybie będziemy mieli kilka, na jednym przełączniku będziemy mieli kilka trybów, widzicie? Teraz mamy załączony tryb Horizon. Teraz stabilizacja z ograniczeniem kątu. Tutaj jest stabilizacja bez ograniczenia kątu. I to by było tyle. Każdy switch możemy sobie dowolnie przypisać do danej funkcji.